Jest piątek, dwudziestego piątego grudnia. Uroczystość Narodzenia Pańskiego. Boże Narodzenie jest zapowiedzią spotkania z Bogiem twarzą w twarz. Jego człowieczeństwo otwiera drogę ku Królestwu Bożemu. Poświęć najbliższe minuty na medytowanie tej wielkiej tajemnicy. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna.
Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoim stadem. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie.
Nasz Pan, Wszechmogący Bóg, który do końca ukochał ludzi, sam stał się jednym z nas. Pomyśl o tym, że zrobił wszystko, by stać się dla ciebie kimś radykalnie bliskim. Trwaj przed Nim z wdzięcznością. Uwielbiaj Go za tę bliskość.
Chociaż dziś Bóg nie jest na świecie w swojej ludzkiej naturze, to nie oznacza, że jest go mniej. Przeciwnie. Bóg jest obecny w każdym fragmencie stworzonego świata. Jest przy każdym człowieku. Dlaczego? Bo kocha. Bóg narodził się wśród ubóstwa i prostoty, pewnie także pośród wielu pytań. I dziś jest blisko wszystkich maluczkich i wykluczonych. Kim oni są? Pomyśl o ostatnich i zapomnianych z twojego otoczenia czy rodziny. Jezus jest też blisko ciebie. Jest blisko twojego życia takim, jakie ono jest. Nie lepszego i nie gorszego. Bóg jest obecnością, która nie oceniając, przyjmuje cię w pełni. Jakie myśli i odczucia wywołuje w tobie ta perspektywa?
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna.
Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoim stadem. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie.
Pobądź przez chwilę z sobą samym. Uciesz się z tego, że Pan, Twoja nadzieja i droga, jest tak blisko Ciebie. Oddaj Mu siebie tak, jak On oddał się Tobie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.